Witam wszystkich na nowym filmiku. Dziś film z kolekcji filmowej. Chwila, dużo tych filmów mi wyszło. Chyba już wszyscy domyślają się, co to będzie po koszulce. Uwaga, teraz będzie bardzo takie wejście. Dun, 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 dun. Dobra. Dziś będzie uzupełnienie mojej kolekcji filmowej związanej z filmem Szczęki. Proszę, tutaj taki piękny rekin. Naprawdę, jestem z niego bardzo dumny. Bardzo mi się podoba. Taka pluszowa maskotka. Będzie jeszcze nawiązanie do tego rekina. Na razie sobie go odłożymy i przechodzimy do tego, co chciałbym Wam pokazać. Wszyscy ci, którzy troszkę znają mój kanał, wiedzą, że jestem wielkim fanem filmu Szczęki, jedynki i tego pierwszego. Więc jeżeli trafia się coś, co mógłbym uzupełnić swoją kolekcję, a mam już dużo popów, nie wiem, czy z filmów pokazywałem już coś, co mam? Nie, chyba nie. Także teraz dwie rzeczy, które wpadły ostatnio. Takie fajne wydanie na 30. rocznicę filmu, w takim imitującym skórkę pudełku. Jest to bardzo podobne do tych wydań takich Warnera, tak? Jeżeli dobrze pamiętam, które też jest z Blade Runnera, które pokazywałem z Blade Runnera, z Matrixa, z Gniew Oceanu, a tutaj mamy takie wydanie z Universala w wersji DVD, ale to nie ma to żadnego znaczenia. Jest to wydanie skandynawskie, stąd tutaj taki z tyłu dziwny tytuł Hajen, tak się nazywają szczęki. No niestety nie jest kompletne, ale bardzo się cieszę, bo udało mi się kupić za naprawdę małą kwotę i jestem z niego bardzo zadowolony. Już pokazuję Wam, co tutaj jest w środku. Mamy takie otwierane. Jest tutaj taka z soundtracku 4 utwory. Taki najlepsze fragmenty z soundtracku. Także nie mam soundtracku, mam tylko ten tytułowy utwór gdzieś na płytce, więc cieszę się, że coś takiego wpadło w moje ręce. I dwie płyty z wersjami film i dodatki. Tak, także mamy coś takiego. A poza tym mamy tutaj jeszcze takie bonusy. Ja nie mam do tego wydania plakatu niestety, szkoda. Tutaj taka fajna książeczka, niestety w języku szwedzkim, czy fińskim, czy duńskim, nie wiem jaki to jest, ale jest to taki, o tutaj proszę, odzwierciedlenie tego scenopisu i faktycznych scen z filmu, niestety właśnie z tymi podpisami w skandynawskim języku, ale no fajny taki, o tutaj dwie fajne grafiki, zawsze to cieszy. I tutaj znów to jak rozrysowano te storyboard, o nie scenopis, tylko storyboard, jak rozrysowano te sceny i później jak były nakręcone, także to taki fajny gadżecik z małym minusem. Następnie mamy tutaj, nie wiem co jest fajniejsze, ale zawsze mnie to cieszy, mamy tutaj takie małe postery filmowe, czyli plakat plus scena z filmu plus obsada i tak dalej. Proszę, sami sobie wybierzcie, które wam się najbardziej podoba. O, chyba ta jest tutaj fajna, tutaj jest Brody z żoną, tutaj, o. Także coś takiego, to też zawsze cieszy. I później mamy też jeszcze takie fotosy kinowe, o tak to się kiedyś nazywało. Sam pamiętam, jak w swoim kinie, gdzie mieszkałem jeszcze za dzieciaka, była taka gablotka na ulicy, gdzie były wywieszane właśnie fotosy z filmu, najczęściej właśnie czarno-białe, jakie filmy będą wyświetlane. Także super gadżet, zresztą każda fotografia bardzo, bardzo cieszy. O, to jest normalna odbitka, zdjęcie. I ostatni gadżecik, jeden z też z moich ulubionych, to co zawsze gdzieś tam cenię, czyli kadr filmowy, czyli taki, o, coś takiego. I tutaj <clears throat> nie wiem jak to będzie widać. O, jest to, czy tak to, jest to szery, jest cała trójka chłopaków na łodzi. O, tak jak tutaj na tym zdjęciu u góry są na tej klatce filmowej. Proszę. Także jest to numerowane z opisem, to już normalnie szczęki. Także super fajny, fajny gadżecik i to wydanie bardzo mnie cieszy. Teraz taka ciekawostka. No tu znowu nam się będzie odbijać światło, może nie. Taki zakupiony przeze mnie gdzieś na aukcji. Taki fajny też <clears throat> zdjęcie, srebrny, złoty taki napis, film cell, czyli klatki filmowe, tutaj numery i dwie klatki na jednej jest, już muszę sobie sam podejrzeć, Jest to scena, kiedy siedzą w łodzi i tam sobie wesoło, wesoło gaworzą, później pokazując swoje rany. Tutaj też taki, ach, prawdziwy certyfikat autentyczności z jakimś podpisem, także taki fajny naprawdę gadżecik do powieszenia. I teraz przechodzimy do trzeciego gadżetu. O, jest to naprawdę gruba, gruba ryba, proszę. Jest to takie wydanie Special Collection Edition szczęk, tutaj z taką fajnie zrobionym rekinem. To jest obwoluta, którą można odkleić, ale jednocześnie robi taki super efekcik. Nie wiem, za dużo. O, tu mamy zawartość tego wszystkiego. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Rozmiar tutaj robi znaczenie. No kupiłem to troszkę uszkodzone, ale i tak jestem bardzo zadowolony, bo ciężka do zdobycia jest ta edycja. Jest to takie wielkie pudło, które otwieramy w ten sposób. Wyciągamy tutaj jego zawartość. No niestety było troszeczkę wymęczone. O, jest to coś takiego. Na razie zabiorę to może na bok i za chwilkę Wam. Jest to wydanie szczęk z obwolutą, także zagraniczne bez polskiej wersji. Co prawda, tak, jeżeli dobrze pamiętam, tak, też wydanie szwedzkie, bo to jest wydanie chyba na szwedzki rynek, także mamy tu szczęki i mamy takie duże też zdjęcia, ale niestety no, uszkodzone troszeczkę, takie przełamane, chociaż i tak mnie cieszą, że tu z tyłu mają taki duży napis. O, proszę bardzo, tutaj orka, tutaj o, znana pani, tu uciekający ludzie z plaży, trójka naszych chłopaków, także fajny gadżecik mimo tych no, minusów. No ale co zrobić? Trzeba się cieszyć z tego, co jest. No minusów jest tu też jeszcze jeden minus, że ta wielka księga, fantastycznie wydana, też była troszkę uszkodzona. Spędziłem 2 godziny na sklejaniu tutaj kartek, bo miała po przerywane, ktoś ją chyba źle wyjął, czy coś zrobił, ale jest to naprawdę skarbnica wiedzy. Bardzo, o, będzie mi trudno to pokazywać, może o, spróbuję tak postawić. Jest to skarbnica z wiedzy o filmie. Możemy tu znaleźć no wszystko chyba, co tylko zostało sfotografowane z gdzieś tam ze zbiorów, jak kręcono film, jak tworzono. Proszę, jest tutaj cała masa fantastycznych materiałów o filmie Szczęki. Zobaczcie sami, ile tego tutaj jest, mimo tego, że jest ona delikatnie pouszkadzana. Ja tutaj ją posklejałem fajnie takim specjalną taśmą, ale no jest genialna ta księga. Zobaczcie zresztą, jaki to jest duży format, ile tu jest zdjęć, obrazków. Niektóre są naprawdę cudowne. Także na każdej praktycznie stronie możemy się zatrzymać i sobie obejrzeć. O proszę, tutaj krzesło, z którego Quint czy Brody łapie rekina. Także genialna, genialna rzecz. No sam nie wiem, no, jak wam to pokazać wszystko, ale to jest, można powiedzieć, Biblia dla ludzi, którzy są fanami szczęk. No takie tutaj super ciekawostki. No te zdjęcia i przede wszystkim ten rozmiar tego albumu robi tutaj niesamowitą robotę. O, tutaj już i czarno-białe, i kolorowe zdjęcia. No jest to gigantyczna pozycja. Jestem zachwycony tym, ile można tutaj ciekawych rzeczy znaleźć o szczękach. No wszystko, nawet drobne, drobne postacie, jak tutaj Harry, ta postać, którą spotykamy na plaży. O, tu u góry go widzicie, jest jego zdjęcie. No jestem przeszczęśliwy, że udało mi się zdobyć coś takiego. Co by tu wam jeszcze takiego fajnego pokazać, ale jest tego, o tu dość makabryczne zdjęcie zwłok, które znajdują w dziurze od łodzi. No mega, mega fajny album. Ja trochę tutaj tak chaotycznie to wszystko przerzucam, przewracam, ale jest to dla mnie super, super rzecz. Jest tego tutaj multum. O, słynna beczka, żółta beczka. Także masa rzeczy na temat Bruce'a, czyli tego rekina, jak był robiony, jak wyglądał. To też tutaj znajdziemy. Tak. Także no, jestem mega, mega zadowolony jako fan szczęk i bardzo mi się ten album podoba. No i mówię, wszystko, co można o szczękach znaleźć, chyba znajdziemy w tym albumie. Składam to wszystko, żeby wam tutaj jakoś to podsumować. Dobra, to jest nasz wielki, wielki szczękowy album. Teraz tutaj mamy ten